Otóż beta-alanina, którą ja stosuję od wielu, wielu, wielu lat, jest bardzo fajnym suplementem, ale wiem, że jest ten suplement bardzo niedowartościowany. Bo ja będę też mówił ze swojego dwudziesto ileś tam letniego doświadczenia, bo beta-alaninę stosuję bardzo długo, wielo, wiele lat, więc ja tutaj przyznaję rację do tego, co się mówi w badaniach, że beta-alanina podnosi wytrzymałość i to daje się odczuć. Karnozyna, można powiedzieć, w czasie rzeczywistym odkwasza nam organizm podczas treningu, więc ten próg zmęczenia się oddala w czasie. Więc stąd przy wysiłkach takich, powiedzmy od sześćdziesięciu wzwyż sekund, ta karnozyna właśnie w ten sposób działa, że możemy wydłużyć, powiedzmy w sprincie, możemy dłużej biec tym sprintem na tym najmocniejszym gazie swoim, bo karnozyna sprawia naprawdę widoczne rezultaty. Dodatkowo beta-alanina też mówi się o jej funkcji prokognitywnej. Pomaga lepiej myśleć, pomaga lepiej się skupić. Nie tylko